Słońce świeci nad nami, jest pięknie, bo nagrody letnie wygrywamy. Lato z Lotto, dziś uwierz szczęściu.
Wszyscy Polacy korzystają z uroków Loteriady, bo oprócz wielkich wygranych, latem w grach Lotto możesz zdobywać dodatkowe odlottowe nagrody. Codziennie trzy kamery, a w poniedziałki samochody. Loteriada. Przyjdź i wygraj w punktach Lotto.
Poczuj zmysłową gładkość Twojej skóry. Przekonaj się, jak wygładzające mleczko do ciała Nivea przywraca suchej skórze odpowiedni poziom nawilżenia. Dzięki wyjątkowo lekkiej konsystencji i niezwykłym właściwościom masła shea. Wygładzające mleczko do ciała Nivea. Po prostu piękna skóra. Faza aktywnej piany.
Take me, baby. Take me now.
Faza mycia.
Baby. Take me to the edge of explosion.
Faza płukania. Faza suszenia.
I'm about to come to me,
Nowe żele pod prysznic Axe. Czystość absolutna.
Niełatwo jest być mamą. Bobowita pomaga Twojemu dziecku smacznie rosnąć, a Tobie cieszyć się każdą wspólną chwilą. Bobowita, zawsze z Tobą, mamo.
Wirusy, bakterie, niektóre potrawy. Przyczyny są różne, a efekt może być taki sam. Biegunka. Nie pozwól, by biegunka zepsuła ci urlop. Weź Stoperan. Stoperan hamuje nadmierne ruchy jelit i zwiększa wchłanianie wody, zwalczając biegunkę niezależnie od przyczyny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Mamo, a na biegunkę Stoperan można stosować już od szóstego roku życia. Dzięki temu wakacje upłyną mi tylko na zabawie. Stoperan! Stop biegunce teraz!
Zróbmy ten!
Swojskie zioła. Idealna kompozycja polskich ziół i przypraw. Bez dodatku glutaminianu sodu.
Ej, niezłe z was ziółka.
Nowe sosy winiary z domowego ogródka, inspirowane naturą.
Cokolwiek robisz, twoje nogi są perfekcyjnie przygotowane. Nowe plastry z woskiem Veet Supreme Essence teraz z olejkami eterycznymi. W odróżnieniu od maszynek do golenia, Veet sprawia, że odrastające włoski są cieńsze, rzadsze i delikatniejsze. Po prostu rozgrzej, rozdziel, nałóż, usuń, wytrzyj i ciesz się perfekcyjnie gładką skórą nawet przez cztery tygodnie. Odkryj namacalny dowód na skórę gładką jak płatki róż. Veet. Dotyk piękna.
osiem na dziesięć czytelniczek Glamour uznało, że po kremie do depilacji Veet skóra jest gładsza niż po użyciu maszynki.
Jakbym teraz się napiła kawy i zjadła te lody. Nie.
No nie.
Raczej nie, nie, nie.
<laughs> Wolałbym nie.
Nie.
Niesamowite.
Lody świetne i nie boli.
Nie czuję bólu.
Odczuwalne natychmiast.
Ta pasta naprawdę działa.
Ja mogę więcej? <laughs>